Witam ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dziś przepis, ponowny przepis na wykorzystanie cukinii. Bardzo fajny przepis. Konkretnie zrobimy taką pastę do kanapek a la smarowidło, a la pasztetowa można powiedzieć. Naprawdę w fajny sposób możemy wykorzystać to warzywo. Naprawdę warto. Tak więc co ja do tego potrzebuję? Tutaj mam kilogram cukinii. Teraz rozkrawam i musimy wydrążyć pestki. No i ja to jeszcze sobie obiorę. Jeśli macie młodą cukinię, ta już jest troszeczkę przerośnięta. Tak więc ja obieram tą skórę, ale jeśli macie młodą, jak najbardziej zróbcie sobie ze skórką. W niczym to nie przeszkadza, a nawet pomoże. Jak wiadomo, w skórce jest wiele witamin. Słuchajcie, czasami znudzą nam się te pasztety różnego rodzaju ze sklepu, wędliny. Czasami mamy już tego dość. A tutaj w zasięgu ręki mamy wspaniałe warzywo, z którego możemy sobie zrobić naprawdę coś fantastycznego. Jeszcze tutaj nie dopowiedziałem, tutaj będzie jedna papryka, marchewka, ale to wszystko w odpowiednim czasie. Tak więc ja teraz sobie obieram cukinię i za chwilę pokazuję, co dalej. Tutaj mam obraną jedną cukinię, tak jak mówiłem. Cukinię kroję w drobną kostkę. Nieważne, czy zielona, czerwona, czy żółta. Tutaj chodzi o nadanie smaku. Także nie ma to znaczenia, jaką my damy paprykę. Tak więc papryka w drobną kostkę. Papryka pokrojona, wylądowała w misce. Teraz przechodzimy do tematu cukinii. Cukinię trę po prostu na tartce do warzyw, na tej grubej, na grubych oczkach. Moglibyśmy sobie ją pokroić w kostkę, ale ona będzie jeszcze solona. Wiecie, o co chodzi? Musimy się pozbyć nadmiaru tego płynu, tej wody, która jest zawarta w cukinii. Także lepiej to zrobić tak. Szybciej ta woda po prostu, szybciej się tego pozbędziemy. Tak więc ja teraz ścieram kilogram cukinii.
I pokażę, co robimy dalej. Cukinię mam startą. Tak jak mówiłem, musimy się pozbyć nadmiaru tej wody, tego płynu zawartego w cukinii, więc dodaję jedną łyżkę soli. To jest chyba najlepszy sposób. Wymieszam i odstawiam na około pół godziny. Cukinia odstawiona, możemy działać z pozostałymi warzywami. Do tego przepisu potrzebuję 250 g marchewki. Marchewkę ścieram również na tych grubych oczkach. W następnej kolejności cebula. Cebula w ilości 200 g. Cebulę tnę na grube plastry. Wiadomo, ona i tak będzie duszona. Także tutaj nie ma się co bawić w kosteczkę. Tak w zupełności wystarczy. Cebula pokrojona, dorzucam do marchewki. Ja tutaj nie będę cebulki podsmażał osobno. To wszystko razem będzie się dusić. Teraz jeszcze został czosnek. Mam tutaj 7 ząbków czosnku. Troszeczkę większe, mniejsze. Czosnek kroję tylko na plastry. Słuchajcie, na patelnię wlałem sobie odrobinę oleju. Teraz dorzucam warzywa. Oczywiście bez cukinii. Cukinią będziemy działać później. No i teraz oczywiście musimy to wszystko udusić. Warzywa muszą zmięknąć. Także to chwilę potrwa. Możemy sobie to przykryć. Od czasu do czasu mieszajmy i kontrolujmy, aż warzywa będą miękkie. Słuchajcie, warzywa przełożyłem sobie do garnczka. I teraz na patelni ponownie olej. I działamy z cukinią. Cukinię trzeba wycisnąć. Cukinię wyciskamy i wkładamy na patelnię. Oczywiście musimy się pozbyć jeszcze nadmiaru tego płynu, nie oszukujmy się, chociaż ona była solona, teraz jest odciskana, ale jeszcze tego płynu jest dość dużo.
A w takim smarowidle, no nie chcielibyśmy, żeby to było rzadkie. To musi wyjść w miarę gęste. Więc teraz na minimalnej mocy palnika podduszamy cukinię. Po prostu pozbywamy się nadmiaru tego płynu. Ja już tutaj nic nie przykrywam, nie przykrywam patelki. Po prostu niech ta woda paruje. Słuchajcie, cukinia z papryką fajnie zmiękły. Ta woda delikatnie odparowała, chociaż jeszcze nie zupełnie. Jeszcze tutaj będziemy troszeczkę to gotować. Teraz dodaję przyprawy. Pół łyżeczki tymianku, pół łyżeczki oregano, taką niepełną łyżeczkę soli, z racji tego, że cukinia była już solona, jedną łyżeczkę papryki słodkiej, jedną łyżeczkę pieprzu ziołowego. Do tego jeszcze około 100 gram koncentratu pomidorowego. Teraz musimy oczywiście to wymieszać i zostawmy, niech jeszcze nam się to lekko podgotuje. Później zblendujemy. Zobaczymy, jaka wyszła konsystencja. Jeśli będzie zbyt rzadkie, jeszcze będziemy odparowywać. Tutaj jeszcze będzie dodawany ocet, ale o tym za chwilę. A ocet dlatego, z racji, że idzie to do słoików, tak więc ja dodaję niewielką ilość octu. Słuchajcie, warzywa fajnie zmiękły, za chwilę będę je blendował. Na tym etapie dolewam teraz 2 łyżki octu winnego. Oczywiście ktoś nie ma octu winnego, może zastąpić go octem jabłkowym. Nie ma żadnego problemu. Tak więc lekkie wymieszanie i teraz blenduję. Po tym blendowaniu wszystko wylądowało w praniu, ale to nic. Najważniejsze, że przepis, który Wam podaję, jest idealny, perfekcyjny. Tutaj mam gęstość tej pasty taką właśnie, jak chciałem mieć. Tutaj już nic nie będę redukował po zblendowaniu. W smaku jest idealna. Tak więc ta ilość przypraw jest perfekcyjna. I słuchajcie, teraz ładuję to do słoiczków. Słoiczki oczywiście wyparzone, tak jak nakrętki. Ja używam takich małych słoiczków. Wydaje mi się, że do tego najbardziej, najlepiej pasują. Wiecie, otworzymy, zjemy, nie zalega.
Tak więc zachęcam Was do zrobienia sobie takiej pasty. No naprawdę coś fantastycznego w smaku. Nie kupicie tego w sklepie, a jak kupicie, na pewno to nie będzie takie. Tutaj wiemy, co mamy, warzywa świeże, także coś najlepszego. I przede wszystkim bez dodatku chemii. Słoiczki mam napełnione, wyszły takie trzy niewielkie sztuki. Tutaj jeszcze, ale to oczywiście pójdzie na bieżąco. Teraz przecieram, zakręcam i pasteryzuję. Słuchajcie, mieliśmy dosyć dużo tych warzyw, a sami widzicie, że niewiele tego wyszło. Tak więc ja czekam na następny rzut cukinii i działam dalej z tym, bo to jest naprawdę pyszne. Teraz zakręcam i pasteryzuję. Jeśli chodzi o pasteryzację, będę pasteryzował przez pół godziny. Tak więc pastę do chleba mam zapasteryzowaną. Was zachęcam do robienia właśnie takich tanich, szybkich, prostych, zdrowych przetworów. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na moje kolejne filmiki.